Czytałem, że znaleźli tylko ślady, że był przechowywany w dzbanach, co dowodzi, że istniał miód w tamtych czasach i tyle. No i tu w końcu mamy głos rozsądku, bo cała ta historia właśnie z tym miodem z grobowców, piramid i tak dalej powinna być przedstawiana właśnie w taki sposób, jak kolega opisał. Powinniśmy mówić jedynie, zgodnie z prawdą zresztą, że znaleźliśmy pewne ślady, pewne pozostałości po miodzie, bo jeżeli chodzi o te odkrycia, o których my mówimy, czyli ta Gruzja najbardziej sławna, ten Tutenchamon, tak, to wszystko jest udokumentowane, tam nie było żadnego miodu. Tam były pozostałości, różne takie plaster miodu, brudna, brunatna ciecz, zaschnięte resztki na dnie naczynia, tak, to wszystko jest opisane w tych materiałach archeologicznych i tak dalej, tak. Nie było żadnego miodu. Jakby w dzisiejszym pojmowaniu tego surowca, czyli pięknego, złocistego, nie? Nie było, po prostu, nie? Więc powinniśmy mówić, że znaleźliśmy ślady pozostałości po miodzie, co pozwala nam właśnie stwierdzić, że tam w Egipcie używano miód, chociaż akurat to jest oczywiste, bo wiemy, tak, że do balsamowania był używany, do różnych tam innych rzeczy, tak, z różnych papirusów, tamtych rycin i tak dalej, to wiemy, to nie musimy jakby na tej podstawie wysnuwać wniosków, że w Gruzji 5000 lat temu używali miodu, możemy jakby wysnuć coś takiego. Ale ten mit niestety właśnie strasznie obrósł takimi różnymi warstwami, to się nawarstwia i im dalej, tym gorzej, niestety. I nikt tego nie obala jakby. Za granicą były próby, bo ja znalazłem artykuły na blogach 2004, 2000, tam potem 10 bodajże, że tam niektórzy redaktorzy próbowali właśnie obalić, powołując się na różne źródła naukowe. No niestety wiecie, no to zostało olane i tyle, nie? Ale powinniśmy mówić tylko i wyłącznie, że znaleźliśmy pozostałości po miodzie, wiemy, że używali wtedy miód i tyle. Bo ten mit narósł, że znaleźliśmy miód, to po pierwsze, co nie jest już zgodne z prawdą, bo nie było żadnego miodu właśnie w dzisiejszym rozumieniu tego surowca. I potem było dokładane, że był jadalny, że był zdatny do spożycia, że był stabilny chemicznie, że zachował wszystkie wartości, że właściwości, że tak dalej, tak dalej, że można miód tysiące lat po prostu przetrzymywać, bo nic mu nie będzie, będzie taki sam, jakby był świeży, co nie jest zgodne z prawdą. I no, powinniśmy to w końcu po prostu wyjaśnić, obalić i po co to powtarzać bzdury? Przecież z badań naukowych dobrze wiemy, że tamtego miodu nie było, były właśnie tylko resztki pozostałości, ślady, tak? Poza tym z innych badań naukowych wiemy, że właściwości, te enzymy, które są w miodzie, które działają, one spadają cały czas, tak? I taki miód po roku, po dwóch, po pięciu już jest gorszy niż miód świeży, a co dopiero po 2000 czy po 5000, jeżeli nawet by przetrwał. Trzeba to kiedyś po prostu wyjaśnić i obalić, bo nie ma sensu powtarzać bzdur. A najgorsze jest to, że powtarzają to doktorowie, profesorowie, nauczyciele, redaktorzy, no po prostu wszyscy te bzdury powtarzają.